Proszę Państwa, pierwszy y, smażony lagman w historii y, Jakuba Jakubczyka.
Tak jest, jesteśmy w Uzbekistanie i smażymy lagmana na bardzo dużym woku. E, mamy już tutaj przesmażony troszkę tłuszczyk, e, wyciągnięty głównie z mięska, e, wołowinki, a teraz dorzucamy tą wołowinkę.
Mm. Co tu sypiesz?
Przyprawę e, z bazaru. Nie wiemy, czym jest ta przyprawa, jest to mieszanka różnych przypraw. Po prostu poprosiliśmy o e, mieszankę przypraw do e, lagmana, e, ale pachnie bardzo ładnie.
Chciałbyś taki piec w domu?
Myślę, że obowiązkowo taki muszę mieć. To jakby jest
Pierwszy raz.
piękny, duży wok.
Pierwszy raz robisz na takim?
Pierwszy. Pierwszy raz y, używam takiego pieca. Tutaj mamy, y, prawda, dziurę na y, drzewo. Tu dorzucamy. Y, wyżej mamy komin. O, to jest śmieszne, komin tutaj wchodzi do środka. Y, ale nie przeszkadza to w niczym. Y, nie ma tutaj dymu. Jest pięknie. Tam kroi Igor wszystkie składniki. Y, a ja tutaj będę tą wołowinkę, prawda, na tym tłuszczyku wołowym, wołowo-roślinnym e, smażył. Zaraz dorzucimy mieszanki przypraw, e, czosneczek, ostra papryczka i zielona cebulka, dymka. Wszystko świeżutkie, pachnące. Potem zesmażymy odpowiednio papryczkę, cebulę i e, marcheweczkę. No i później wszystko połączymy razem z makaronem i dorzucimy jajko sadzone.
Dobra, wrzucamy smaki, czyli...
Ostrą papryczkę, czosneczek, chili i czosnek posiekane przez Igora. I do tego dorzucamy od razu zielonej cebulki. A, niech ona już będzie wcześniej. Mamy do posypania jeszcze fajny warzywek.
Dobra. Nasz dzisiejszy tnący Igor.
Dobra. Marcheweczka i cebulka.
Można dać ten jeden z talerzyków. Zaraz wyrzucimy to mięsko, bo myślę, że możemy chwilę osobno podrobić
Warzywa?
Tak.
Okej. A makaron kiedy?
Na samym końcu go wrzucimy, na samym końcu. Zrobimy takie bardziej stir fry to jedzenie, bo lagman jest tutaj podawany różnie. E, jeszcze tak tak musimy mieć pomidorki, które myślę, że potem wrzucimy po warzywkach. Mm, po prostu przesmażymy pomidorki, potem wrzucimy wszystko razem z makaronikiem i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Okej.
Bo robimy to pierwszy raz. E, też nie wiem, czego można się spodziewać, nie?
Okej. Nie, czekaj. Teraz.
Teraz dorzuciliśmy już cebulki i marchewki. Dorzucimy teraz jeszcze papryki na rozgrzanego woka. Wyciągnęliśmy mięsko chwilę wcześniej, żeby ono już się nie paliło. Igor w tym czasie jeszcze kroi pomidorki, a my dorzucamy wszystkie świeże warzywa, żeby one już straciły swoją surowość. Ale robimy je tak typowo stir fry, żeby one były przypalone, świeże, dalej chrupiące. O tak. I żeby wyciągnęły wszystkie smaki mięsa i tak dalej z woka. To jest ważne. One wyciągają ostrość papryczek, tą, ten smak czosnku i, i tą zieloną cebulkę, która została na ściankach woka. Po prostu yy, wsiąkają w siebie razem z tym tłuszczem. I na tym nam najbardziej zależy. Dobra, ja myślę, że to już będzie.
Okej. Odkładasz teraz warzywka, tak? Mięsko odłożyliśmy, teraz część warzywek, tak?
I teraz czekamy na pomidorki od Igora.
Okej. Wszystko na tym samym woku, tak?
Mhm. No bo na tym samym, bo wok zbiera po prostu te wszystkie smaki na ściankach, nie? Więc na nim jeszcze musimy potem przesmażyć ten makaron po pomidorkach. Właściwie zastanawiam się, czy teraz nie przesmażyć makaronu i może do niego wrzucić te świeże pomidorki.
Mm.
Kurde, no mam ciężki dylemat. A może tak zrobimy? Spróbujemy tak?
Okej. To zaraz zobaczymy, co z tych dywagacji wyjdzie. Okej. Zdecydowaliście, szef kuchni zdecydował przesmażyć najpierw makaron, a potem do niej wrzucić surowe pomidorki, które mają e, zrobić nam tak naprawdę tą wilgotność sosu, tak?
Tak. On już jest podgotowany? Tak.
Okej.
Tylko że y, chyba wyrzucimy jeszcze makaron, te pomidorki też przegrzejemy. No mamy tylko jedno naczynie, więc musimy sobie radzić. A y, wrzucić zimne pomidory do makaronu to może być tak.
Okej. Czyli najpierw przesmażymy mak- makaron i potem wrzucimy pomidory. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest nasz podkład, tak?
Skoczyły nasze pomidorki wraz z szczyptą przyprawy specjalnie zmieszanej pod lagmana.
Damy jej trochę więcej.
Poprosiliśmy na bazarze, żeby zrobili, zmieszali nam przyprawy pod lagmana i taką nam zrobili.
Tak. Dlatego zesmażymy te pomidorki, żeby po prostu odparować z nich tą wodę. Yy, żeby były ciepłe, dorzucimy resztę przypraw, yy, mięso. Yy, dorzucimy do tego makaron i będzie chyba ok.
Okej. Czekamy, aż pomidorki się...
I stracą swoją surowość.
Okej.
Tylko mamy mało ognia tam.
Dobrze. Tu dodajemy ogień. Takiego. Pan nam powiedział, że rano nas policzy za drewno, bo jest to y, towar luksusowy w tych stronach.
Nie wiemy ile, ale wydamy wszystko na piwo i nie będzie czym płacić.
<laughs>
No, no jakoś się dogadamy.
Jest piwo, można dalej gotować.
Jeszcze trzy.
Tak jest.
Ktoś tam polewa, ten młody dzieciok?
Wrzuciliśmy teraz mięsko.
A teraz wrzucamy tę całą y, mieszankę warzyw y, do tego, prawda, woka.
Sitko z Ikei się sprawdza.
Y, I wlewamy to, co zostało, ten tłuszczyko, woda.
Podlewamy piwem?
Myślę, że nie, bo to jest takie suche. No może tą taką resztkę wygazowaną.
Może tam resztką piwa z lokalnego kranu.
I dorzucamy makaron.
Okej, teraz pytanie. Kiedy będziemy robić jajko sadzone, które jest standardową opcją do tego dania?
No właśnie, tu rabini są niezdecydowani, ale chyba po wyciągnięciu tego wszystkiego, po przesmażeniu razem y, po prostu wyjmiemy to, wrzucimy szybko jajka, na tej temperaturze one się zrobią w momencik i będą do dorzucenia do reszty, nie?
Nigdy.
Okej.
Do naszego fried lagmana.
Jak raz się będzie się śmieć, jak to się śmieje.
Kuba się troszeczkę stresuje, ale wykładamy.
Jak będzie trzy razy, zacznę się zastanawiać, o co chodziło. Wiem, że to jest presja, przez to, że zawsze robisz coś dobrego i może przez to czujesz taką presję, że ma być okej.
Już, aż kurde, Kuba!
Cień robisz. Cień, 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 Kuba, kurwa.
No właśnie. Sypiemy. Co to było?
Pietruszka i koperek.
Kolandr.
Okej. Na sam koniec e, całej procedury dopełnieniem całego dania jest jajko sadzone. Właśnie się tu smaży.
Szef próbuje. Werdykt?
Trochę mało intensywny przyprawowo, ale efekt został za, y, zamierzony, efekt został osiągnięty. Nie jest to europejskie bolognese po prostu z innymi przyprawami. Tylko jest takie stir fry. No, jak na pierwszy raz i taką dużą, dużego woka uważam, że, że źle nie jest.
Jesteś zadowolony? Zadowolony?
No może nie zadowolony, ale nie jest źle.
E, Power! Jest to kus... E, pan chciał czaj, ale tylko chciał czarny, nie chciał tego, co mamy.
I mamy gotowe danie.